Wszyscy posiadacze Urbancard rozliczający podatki we Wrocławiu zyskali nowe przywileje.
Program Urbancard Premium skierowany jest do mieszkańców Wrocławia, którzy pracują, studiują, korzystają z komunikacji miejskiej i infrastruktury Wrocławia. Status premium może uzyskać każda osoba, która rozlicza podatek dochodowy w jednym z urzędów skarbowych właściwych dla miasta Wrocławia oraz posiada aktywną imienną kartę Urbancard bądź też elektroniczną legitymację studencką z funkcjonalnością Urbancard. Posiadacze statusu premium mogą liczyć na szereg korzyści w postaci dwudziestoprocentowej zniżki w punktach partnerskich, którymi są aktualnie instytucje kultury, jest ich dziewiętnaście, które właśnie biorą udział w naszym programie.
Szczegółowe informacje na stronie w w w kropka wroclaw kropka p l.